W tym odcinku przetestujemy sobie Tymbarka, po prostu napój o smaku mango jabłko. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Tymbark. Informacja, że jest to po prostu napój. Informacja o smaku, jest to jabłko mango. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, żeby po wypiciu tą butelkę wyrzucić. Pojemność to 400 ml i kod kreskowy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia. I nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma taki klarowny kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Jest to w smaku takie minimalnie słodkie, trochę rozwodnione, ale tak to właśnie miało smakować. Tutaj macie cena, jest to 79 groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest smaczny i że ma dobrą cenę. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10. I na dzisiaj to koniec i pa pa!